I często na stronach jest bo ja to robię, bo ja tamto robię, bo ja tamto robię. Klienta gówno to obchodzi. Świat jest taki, jak go widzimy. Jeżeli widzimy, że rynek jest do kitu, to po prostu będzie do kitu. Jest taka klasyczna opowieść marketingowa, gdzie z dwóch firm, dwóch przedstawicieli handlowych poleciało do Afryki. Jeden pisze, nie ma rynku, bo wszyscy chodzą boso. Drugi pisze, ogromny rynek, bo wszyscy chodzą boso.
Mhm.
Dokładnie ta sama sytuacja, a inne widzenie.
Mhm.
Jeżeli my w biznesie nie widzimy okazji do zarobienia pieniędzy w jakiś tam sposób, to po prostu nie zarobimy.
Mhm.
Mało tego, <clears throat> ogromnym błędem wielu osób prowadzących działalność, to będę skrótowo mówił, jest to, że oni sprzedają swoją usługę i często na stronach jest bo ja to robię, bo ja tamto robię, bo ja tamto robię. Klienta gówno to obchodzi. Klienta interesują, jaki problem jesteś w stanie rozwiązać, w jakim czasie, a nie co ty robisz.
Mhm. Mhm.
Ty możesz to robić łyżeczką do herbaty, czy szczoteczką do zębów, czy szczotką do butów. Klienta to w ogóle nie interesuje. Klienta interesuje, jak rozwiążesz jego problem. Tyle.